Czy wiesz, że jedzenie jajek może zwiększyć tempo metabolizmu nawet o trzydzieści pięć procent, a jogurt grecki pełen probiotyków wspomaga spalanie tłuszczu? Dowiedz się też, jak papryczki chili i ocet jabłkowy mogą pomóc Ci spalać kalorie szybciej niż myślisz. Zdradzimy też sekrety takich superfoods jak nasiona chia i borówki, które nie tylko wspierają utratę tłuszczu, ale też wspomagają Twoje zdrowie. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o dziesięciu najlepszych produktach spożywczych, które są gwarantowane, by pomóc Wam w utracie tłuszczu. Dzięki nim możecie cieszyć się zdrowszym, szczęśliwszym życiem. Wielu z nas pragnie pozbyć się tłuszczu z brzucha lub jakiegokolwiek niechcianego tłuszczu w ogóle. Ćwiczenia są skutecznym sposobem na to, ale zanim zaczniecie się pocić, warto zastanowić się nad tym, co wkładacie do ust. Nie jest konieczne stosowanie restrykcyjnych diet w celu utraty tłuszczu i wagi. Najbardziej trwała i bezpieczna metoda to wprowadzenie do diety większej ilości nieprzetworzonych, wysokiej jakości produktów spożywczych. Odpowiednie jedzenie może pomóc złagodzić głód, przyspieszyć metabolizm i, co najważniejsze, przyspieszyć spalanie tłuszczu. Zostańcie z nami do końca, aby poznać mój ulubiony produkt wspomagający spalanie tłuszczu. Numer jeden to jogurt grecki. Oprócz tego, że jest pyszny, wspomaga proces spalania tłuszczu pod warunkiem, że jest to pełnotłusty jogurt. Pełnotłusty jogurt grecki zawiera sprzężony kwas linolowy, C L A. Zawiera również witaminę D i aminokwasy, które przyspieszają spalanie tłuszczu. Jogurt grecki ma dwa razy więcej białka niż zwykły jogurt, co przynosi korzyści związane z utratą wagi, takie jak kontrola apetytu, neutralizacja głodu i obniżenie ogólnego spożycia pokarmu. Wybieraj zawsze jogurt naturalny. Unikaj tych smakowych i słodzonych, gdyż zawierają dodane cukry i inne dodatki. Pełnotłusty jogurt grecki jest nie tylko smaczny, ale także bogaty w probiotyki, które wspierają dobre bakterie jelitowe. Dobre bakterie jelitowe są kluczowym elementem każdego procesu odchudzania, ponieważ pomagają w utrzymaniu zdrowego układu trawiennego. W przypadku osób z nadwagą spożywanie probiotyków jest szczególnie ważne, ponieważ są oni bardziej narażeni na zaburzenia równowagi bakterii jelitowych, co utrudnia utratę tłuszczu. Jogurt zawiera różne rodzaje białek, w tym kazeinę i serwatkę. Dodatkowo organizm spala więcej kalorii, trawiąc białko niż węglowodany. Można śmiało powiedzieć, że jogurt grecki to prawdziwa potęga wśród produktów wspomagających utratę tłuszczu. Numer dwa to jajka. Jajka są pełne wysokiej jakości białka, które zwiększa tempo metabolizmu o około dwudziestu do trzydziestu pięciu procent na kilka godzin po jedzeniu. Białko jest również ważne dla budowy i utrzymania masy mięśniowej, a im większa masa mięśniowa, tym wyższy poziom metabolizmu. Jajka są również bogate w inne niezbędne składniki odżywcze, takie jak tłuszcze i witaminy.
Jajka są niezwykle sycące ze względu na swoje makroskładniki, które są wolniej trawione przez organizm. To sprawia, że uczucie sytości utrzymuje się dłużej, co pomaga unikać podjadania między posiłkami. Jajka są również bogate w cholesterol, ale badania naukowe wykazały, że jedzenie jajek nie podnosi poziomu cholesterolu we krwi. To nasycone tłuszcze, a nie cholesterol z pożywienia, mają większy wpływ na poziom cholesterolu w organizmie. Dlatego jedzenie jajek kilka razy w tygodniu może pomóc w spalaniu tłuszczu, jednocześnie zapewniając uczucie sytości i satysfakcji. Aby maksymalizować korzyści zdrowotne, zawsze wybieraj jajka organiczne od kur z wolnego wybiegu. Numer trzy to orzechy. Orzechy są niesamowitym źródłem magnezu i zdrowych tłuszczów, szczególnie migdały. Według badań osoby z nadwagą, które spożywały migdały jako część diety niskokalorycznej, straciły więcej tkanki tłuszczowej niż te, które nie spożywały orzechów. Orzechy są również bogate w białko, co sprawia, że wymagają więcej energii do strawienia, co z kolei zwiększa metabolizm i proces spalania kalorii. Należy jednak spożywać je z umiarem, aby czerpać pełne korzyści. Numer cztery to ocet jabłkowy. Ocet jabłkowy jest znanym ludowym środkiem, który pomaga zmniejszyć apetyt, obniżyć poziom cukru we krwi i poziom insuliny u osób z cukrzycą. Kwas octowy, główny składnik octu, został wykazany w badaniach, że poprawia spalanie kalorii i zmniejsza poziom zmagazynowanego tłuszczu na brzuchu. Ocet jabłkowy jest bardzo kwaśny, więc najlepiej rozcieńczyć go w wodzie. Ocet jabłkowy jest również znany z tego, że pomaga w detoksykacji organizmu i równoważeniu pH żołądka. Jest to ważne, ponieważ zdrowe środowisko żołądkowe jest kluczowe dla prawidłowego trawienia i wchłaniania składników odżywczych. Ocet jabłkowy może również pomóc w zmniejszeniu zachcianek na słodycze, co jest korzystne dla osób starających się schudnąć. Aby w pełni wykorzystać korzyści zdrowotne octu jabłkowego, dodaj jedną łyżeczkę do szklanki wody i stopniowo zwiększaj ilość do dwóch łyżek dziennie. Numer pięć to cynamon. Cynamon zawiera olejek eteryczny o nazwie aldehyd cynamonowy, który może pomóc w spalaniu tłuszczu poprzez stymulację termogenezy. Proces ten podnosi temperaturę ciała, co sprzyja spalaniu kalorii. Cynamon ma również inne korzyści zdrowotne, takie jak poprawa wrażliwości na insulinę i obniżenie poziomu cholesterolu. Jest to szczególnie ważne dla osób z cukrzycą lub insulinoopornością. Dodawanie cynamonu do codziennej diety może pomóc w kontrolowaniu poziomu cukru we krwi, co jest kluczowe dla utraty tłuszczu i utrzymania odpowiedniej wagi.
Można go dodawać do kawy, smoothie, owsianki lub jogurtu, aby cieszyć się jego korzyściami zdrowotnymi. Numer sześć to łosoś i inne tłuste ryby. Spożywanie odpowiednich tłuszczów, takich jak wielonienasycone kwasy tłuszczowe obecne w łososiu, jest kluczowe dla zdrowego odchudzania. Łosoś jest również bogaty w wysokiej jakości białko oraz witaminy i minerały, które wspierają funkcje mózgu, nastrój, układ odpornościowy i zdrowie kości. Omega trzy obecne w łososiu ma działanie przeciwzapalne, co jest ważne dla ogólnego zdrowia i wspomagania procesów spalania kalorii. Łosoś jest również bogaty w witaminę D, która jest kluczowa dla zdrowia kości i układu odpornościowego. Inne tłuste ryby, takie jak sardynki, tuńczyk, makrela i halibut, również są świetnym źródłem tych niezbędnych kwasów tłuszczowych. Numer siedem to papryczki chili. Papryczki chili zawierają kapsaicynę, która pomaga zahamować apetyt i nieznacznie przyspieszyć metabolizm. Efekt termogeniczny chili sprawia, że organizm spala dodatkowe kalorie. Papryczki chili są również bogate w przeciwutleniacze, które wspierają zdrowie układu odpornościowego i mogą pomóc w walce z chorobami. Dodawanie papryczek chili do posiłków może pomóc w walce z utratą wagi. Numer osiem to pełne ziarna. Spożywanie pełnych ziaren, takich jak owies, brązowy ryż i kasza bulgur, może pomóc w utracie tłuszczu, ponieważ są one bogate w błonnik, który sprawia, że czujemy się syci na dłużej. Błonnik jest kluczowy dla zdrowia układu trawiennego, ponieważ pomaga w regularnym wypróżnianiu i zapobiega zaparciom. Pełne ziarna są również bogate w składniki odżywcze, takie jak witaminy z grupy B, które są ważne dla zdrowia metabolicznego. Spożywanie pełnych ziaren zamiast rafinowanych produktów zbożowych może pomóc w kontrolowaniu poziomu cukru we krwi i zapobiegać nadmiernemu magazynowaniu tłuszczu. Numer dziewięć to brokuły i inne warzywa krzyżowe. Brokuły, kalafior i brukselka są bogate w błonnik i składniki odżywcze, które wspomagają spalanie tłuszczu. Brokuły zawierają wapń, który pomaga w kontrolowaniu procesu przetwarzania i magazynowania tłuszczu w organizmie. Brokuły są również bogate w sulforafan, związek chemiczny, który może pomóc w walce z wagą poprzez zwiększenie metabolizmu. Aby uzyskać najwięcej korzyści, warto gotować brokuły na parze, co zwiększa ich poziom wartości odżywczych. Numer dziesięć to nasiona chia. Nasiona chia są pełne białka i błonnika, co pomaga utrzymać uczucie sytości i zapobiega przejadaniu się.
Nasiona chia pęcznieją w wodzie, co sprawia, że wypełniają żołądek i działają jako naturalny supresant apetytu. Nasiona chia są również bogate w kwasy tłuszczowe omega trzy, które wspierają zdrowie serca i mózgu. Spożywanie ich może pomóc w zwiększeniu poziomu energii i wytrzymałości, co jest korzystne dla osób aktywnych fizycznie. Inne nasiona, takie jak len i konopie, również są doskonałymi alternatywami, jeśli chodzi o wspomaganie zdrowia i utratę wagi. Na koniec, moje ulubione jedzenie wspomagające utratę tłuszczu to borówki. Są słodkie, zdrowe i doskonale zaspokajają ochotę na coś słodkiego, dostarczając tylko ułamek kalorii w porównaniu do ciastek i innych słodyczy. Borówki są również bogate w wodę i błonnik, co pomaga utrzymać uczucie sytości na dłużej. Borówki są bogate w antyoksydanty, które wspierają zdrowie układu odpornościowego i mogą pomóc w walce z chorobami. Badania wykazały, że dieta bogata w borówki może pomóc w redukcji tłuszczu brzusznego. Spożywanie borówek jest również korzystne dla zdrowia mózgu i może pomóc w poprawie pamięci i funkcji poznawczych. Jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i podziel się nim ze znajomymi. Subskrybuj nasz kanał, aby odkrywać więcej interesujących faktów o ludzkim ciele i cieszyć się zdrowszym życiem dzięki prostym zmianom w codziennych nawykach.